Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o najbardziej totalitarnym w dziejach ustroju, który nazywany jest demokracją. A to a propos tego, co zdarzyło się we Włoszech, a propos zwycięstwa pani Giorgia Meloni. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, przede wszystkim zapraszam do zadawania pytań.
Dlaczego czołowy mason Jan Józef Lipski był autorytetem dla Adama Michnika i Jarosława Kaczyńskiego? Czym jest kabała i kim byli różokrzyżowcy? W szponach Lucyfera, masoneria i inni pomocnicy szatana. Najnowsza książka Stanisława Krajskiego. Poznaj plany masonerii wobec Polski.
Co się stało we Włoszech? Bo to tylko taki punkt wyjścia do refleksji na temat demokracji jako takiej. We Włoszech rządziła lewica. I ta lewica no, wiedziała, że Meloni wygra i wyłaziła ze skóry, żeby ona nie wygrała. Oczywiście, tak jak u nas, ta lewica miała w rękach większość mediów, więc do tych mediów nie dopuszczano Meloni i w tych wszystkich mediach ją niemiłosiernie wyśmiewano, kpiono z niej, wyzywano ją najgorszymi możliwymi słowami. Ale to oczywiście było im mało i lewica, która dominowała parlament, ogłosiła nowe prawo wyborcze, bo tu ciekawostka, we Włoszech jest tak, że było tak, że prawo do głosowania miały osoby, które ukończyły 25 rok życia. Więc oni to zmienili w ten sposób, że w tych wyborach prawo do głosowania miały już osoby, które ukończyły 18 rok życia. Prawda? I tu widzimy, że młodzi ludzie, ten sam problem jest u nas i to nie rokuje dobrze na przyszłość, chociaż niekoniecznie, prawda? Bo młody człowiek może jest niedoświadczony, może ma specyficzne myślenie, może daje się łatwo manipulować, ale ten młody człowiek dojrzewa. Ale póki jest młody, z reguły głosuje na lewicę.
Pytanie dlaczego? No bo odpowiedź jest taka, że on jakby nie myśli, nie ma tych problemów, i nie myśli w perspektywie tych problemów, co ma człowiek dorosły, który ma rodzinę, który ma pracę, który myśli o przyszłości. Młody człowiek jakby no, nie ma żadnych problemów, prawda, radosne życie i łatwo poddaje się oczywiście wpływowi mediów, bo nie nauczył się jeszcze, co to znaczy manipulacja i jak ta manipulacja może go dotknąć. I on tak myśli abstrakcyjnie, prawda? Nie myśli konkretnie, czyli to, co we Włoszech, w Polsce, że młodzi, no dla nich najważniejsza jest ochrona środowiska, zwierzątka, kwestia nieograniczonej wolności w stylu rób ta co chce ta. W Polsce PiS, który ma kłopoty z młodymi, młodzi głosują raczej właśnie na lewicę albo ewentualnie na Platformę Obywatelską, no to pamiętamy, że PiS ogłosił tą piątkę dla zwierząt, zakaz hodowli, chciał doprowadzić do zakazu hodowli zwierząt futerkowych, do zakazania uboju rytualnego. I niektórzy się dziwili, dlaczego PiS robi takie rzeczy, a tutaj był prosty, pragmatyczny, można by powiedzieć cyniczny motyw, prawda, zyskać sobie młodych. Także być może, że gdyby wybory we Włoszech przebiegały według starej ordynacji wyborczej powyżej 25 roku życia, to Meloni by dostała dużo więcej tych głosów i sytuacja prawicy we Włoszech byłaby inna. Z tym, że pamiętajmy o tym, że no to jest w jakimś sensie koniec Europy, prawda? Że to, co się nazywa prawicą w Europie, to, co lewica europejska, szczególnie ta lewica, która zarządza Unią Europejską, nazywa skrajną prawicą, nazywa faszyzmem, to ma daleko od prawicy jako takiej, prawda? To ona jest tylko prawicą w stosunku do lewicy, że jest jakby bardziej na prawo, ale jak ktoś jest bardziej na prawo od lewicy, to niekoniecznie jest prawicą. Tutaj można podać taki przykład w odniesieniu do samej Meloni, która krzyczy o tym, że Tradycyjne małżeństwo składające się z mężczyzny i kobiety jest jedną z najwyższych wartości, powinno być chronione, powinno być dotowane, rodzina jest najważniejsza, matka, ojciec i dzieci, tak się rodzina ma składać. A sama Meloni ma partnera, jak to mówią media, od 8 lat. Z nim ma nieślubną córkę, która już ma 6 lat i zamieszkali ze sobą dopiero w momencie, kiedy no, dziecko już zaczęło kojarzyć i ojciec uznał, że no, dziecko powinno mieć jakiś kontakt z ojcem. Także Meloni wcale nie jest taka prawicowa, natomiast jest bardziej pragmatyczna niż Le Penowie i każdemu daje coś, prawda? To znaczy jednym daje tradycyjne wartości, drugim daje życie w konkubinacie i w ten sposób zbiera głosy. Tutaj ciekawostką na marginesie jest to, że badania przeprowadzone w odniesieniu do katolików włoskich pokazały, że oni w żaden sposób nie kierują się przy swoich wyborach politycznych tym faktem, że są katolikami. No, czyli jeżeli Włosi niewierzący, nieochrzczeni głosują jedni na taką partię, drudzy na taką partię, trzeci na taką partię i proporcja jest taka, jaka jest, to proporcja głosujących wśród katolików jest identyczna, prawda? Czyli kierują się wszystkimi innymi względami, tylko nie katolickimi. W latach 90. na Politechnice Warszawskiej było bardzo silne środowisko młodzieży katolickiej. Tworzyli organizację katolicką i ta, już nie pamiętam, która to była organizacja, chyba Solideo. I oni zapraszali mnie z wykładami dla siebie. Dla siebie, no i dla wszystkich studentów Politechniki, którzy chcieliby na te spotkania przyjść, bo te spotkania były na Politechnice. I zwyczaj miała ta młodzież taka, że tydzień przed moim wykładem wywieszali olbrzymi baner w auli Politechniki, że będzie wykład doktora Stanisława Krajskiego o takim tytule, o takim tytule. No i pewnego razu zaproponowali mi, żebym zrobił wykład na temat demokracji. I ja im zaproponowałem tytuł Demokracja jako droga do niewolnictwa. I oni powiesili taki baner w auli Politechniki. To był gdzieś 96, 7, 8, 9, już nie pamiętam dokładnie.
No i baner natychmiast ochrona ściągnęła, rektor ich wezwał do siebie i zakazał wstępu Krajskiemu na teren Politechniki, a w takich gazetkach lokalnych wewnątrz Politechniki ukazały się artykuły bardzo poważnych profesorów, polemizujące z moim poglądem, żadnego poglądu nigdzie jeszcze nie zdążyłem wyrazić, był tylko tytuł, że no, demokracja to jest najwspanialsza rzecz na świecie, to jest wolność i głoszenie, że demokracja prowadzi do niewolnictwa, jest nadużyciem, manipulacją i tak dalej, i tak dalej. Wykład się w końcu odbył gdzieś tam na korytarzu, prawda, w takich warunkach konspiracyjnych i powiedziałem w nim to, co chciałem. To znaczy wtedy pokazałem mechanizmy, które doprowadziły nas do tego, że po wyjściu z ustroju komunistycznego, ustroju, w którym ludzie pracowali jako najemni pracownicy w państwowych zakładach pracy, że doprowadziło nas to, co było zasługą tak zwanej demokracji, do tego, że ludzie dalej pracowali w wielkich zakładach pracy jako najemni pracownicy, tylko tym razem zakłady te należały do Amerykanów, Francuzów, Niemców, a bardzo często do rządu, na przykład francuskiego czy niemieckiego, czyli też w zakładach państwowych. I teraz dlaczego w demokracji możliwe są takie sytuacje, w tak zwanej demokracji? No, znaczy zobaczmy, co zrobił Józef Piłsudski. Daje jemu w pewnym momencie pod szantażem zbrojnym Rada Regencyjna przekazała pełnię władzy, władzę tak wykonawczą, jak i ustawodawczą, i Piłsudski jako władza ustawodawcza ustanowił, że w Polsce będzie demokracja i że uprawnionymi do głosowania będą wszyscy obywatele polscy, którzy ukończyli 18 rok życia, chyba 18, no już nieważne czy 18, czy 21. Wszyscy obywatele, w tym kobiety. I tym jednym aktem zyskał pełnię władzy nad polskim społeczeństwem. No bo ci, którzy zyskali prawa wyborcze, mu się odwdzięczali, prawda? Tym bardziej, że od początku głosił ideologię socjalistyczną, wszystko dla biednych i tak dalej. Tylko zauważmy jedną kwestię, że Na przykład na Kresach 40% mieszkańców było analfabetami. Natomiast czegoś takiego jak radio, to o tym nawet nie słyszeli, że to istnieje. Prawda? Jakieś książki, gazety tam dochodziły, ale i tak z tego nic nie wynikało, bo czytać i pisać nie umieli. I ci ludzie zaczęli decydować o losach Polski. To znaczy nie oni decydowali, tylko decydował Piłsudski, a oni byli tylko takim wyborczym mięsem armatnim. I teraz zobaczmy jedną rzecz. Wróćmy do samych początków. Arystoteles jako pierwszy opisał wszelkie możliwe ustroje polityczne. No, czyli stwierdził, że są trzy ustroje polityczne: monarchia, arystokracja i republika. I określił te ustroje, prawda? Monarchia, no, rządzi jeden król, arystokracja rządzi jakaś stosunkowo wąska elita, a więc no, kilkaset osób, może kilka tysięcy, i republika, w której, i to jest ciekawe, jak stwierdził Arystoteles, rządzi jakaś część społeczeństwa. Jakaś część to może być 1%, 2%, 3%, 10%, ale tylko taki procent. I później Arystoteles, czyli w republice rządzą ludzie, którzy są do tego rządzenia przygotowani, którzy są odpowiedzialni, którzy nie myślą tylko o sobie, ale myślą o państwie, o społeczeństwie, o przyszłości, nie myślą tylko dniem dzisiejszym. I Arystoteles wyróżnił również trzy patologie tych trzech ustrojów. No, czyli monarchia może się spatologizować, przekształcając się w tyranię. Ma to miejsce wtedy, kiedy osoba, która zostaje królem w wyniku wyborów albo w wyniku dziedziczenia, no nie myśli o państwie, nie myśli o społeczeństwie, tylko kieruje się <clears throat> swoimi widzimisię, kieruje się swoimi słabościami, dzisiaj byśmy powiedzieli grzechami, i jest to no, bardzo niebezpieczny ustrój.
Arystokracja przekształca się w oligarchię, znaczy może przekształcić się w oligarchię. Patologią arystokracji jest oligarchia, ustrój oligarchiczny. Ustrój oligarchiczny polega na tym, że rządzi bardzo wąska grupa ludzi, ale to jest mafia. To są ludzie, którzy nie są arystokracją ani w sensie moralnym, ani w sensie duchowym. To nie są ludzie, którzy jako arystokracja myślą o innych, myślą o przyszłości, myślą o dobru wspólnym, o państwie, o społeczeństwie, tylko ludzie, którzy myślą wyłącznie o sobie i swoich interesach. No i oligarchia, stwierdził Arystoteles, jest bardzo niebezpieczna. Natomiast republika może się spatologizować, przekształcając się w demokrację, prawda? Czyli historycznie rzecz biorąc, tradycyjnie rzecz biorąc, termin demokracja określał pewną patologię. I Arystoteles tak określił tą patologię, mówiąc, że to jest tyrania motłochu nad pozostałą częścią społeczeństwa, czyli tymi wszystkimi, którzy myślą dobrem wspólnym, myślą o innych, myślą o przyszłości. I co Arystoteles rozumiał przez motłoch? Rozumiał ludzi, którzy myślą tylko o sobie, którzy myślą egoistycznie i którzy kierują się w swoim postępowaniu najniższymi pobudkami i instynktami, emocjami. Polacy, zauważmy, wyciągnęli z tego wniosek, bo taka najlepsza nazwa na temat dotycząca ustroju pierwszej Rzeczypospolitej to była Rzeczpospolita Królestwa Polskiego. Prawda? Czyli wydawałoby się, że połączono tu w nazwie dwa ustroje, które nie dadzą się pogodzić, a myśmy potrafili je pogodzić. Jest król i jest demokracja i oni się wzajemnie kontrolują i uzupełniają. Polacy wprowadzili jeszcze ten trzeci ustrój arystokratyczny jako dodatkowy, czyli doprowadzili do tego, że Polska miała ustrój i monarchiczny, i arystokratyczny, i republikański, czyli republika po polsku Rzeczpospolita. I tą elitą, tą arystokracją, bo arystokracji jako takiej w Polsce nigdy nie było, jeżeli byli książęta na przykład, no to byli litewscy, bo tam tytuł książę się wcześniej pojawił.
Była magnateria, ale magnateria to były rody, które nie tylko musiały mieć pieniądze, ale musiały spełniać pewne społeczne funkcje typu posłowie, senatorowie, biskupi, wojewodowie, sędziowie i tak dalej. I Polska przez wieki próbowała, znaczy jakby uniknąć tych wszystkich patologii. To jest oddzielny temat, jak to jej się udawało. Natomiast wracając do czasów dzisiejszych, do tego, co dzieje się w Polsce na przykład, czy we Włoszech, to można zobaczyć, że Arystotelesowi nie wszystko dało się uchwycić, ponieważ nie zauważył jakby jednej sytuacji, że jeżeli powołuje się republikę, czyli ustrój, który dzisiaj nazywa się ustrojem demokratycznym, to on może bardzo szybko się spatologizować, ale wcale nie w kierunku demokracji jako rządów motłochu, tylko w kierunku oligarchii. No bo ustrój demokratyczny to jest bardzo ogólne pojęcie, to jest taki worek, do którego wszystko można wrzucić. Z tym, że no, trzeba pamiętać jednak, że ten ustrój, czyli ustrój republikański, to jest sytuacja, w której rządzi jakaś znaczna część społeczeństwa. Natomiast wszystkie te procedury wyborcze i struktura tego ustroju tak zwanego demokratycznego, to wszystko zostało tak skonstruowane, żeby w istocie to był ustrój oligarchiczny, a nie demokratyczny, nie rządy motłochu, tylko rządy pseudoelity, rządy mafii. No, bo gdybyśmy Arystotelesowi zadali pytanie, w jakim trybie jest wybierana władza w ustroju monarchicznym czy w ustroju arystokratycznym, to zapewne by odpowiedział, że tryby mogą być różne, to może być pewne zjawisko tradycyjne, historyczne, ale to może być wynik procesu wyborczego, prawda? Króla można wybrać i to, że go wybieramy, to nie oznacza, że mamy demokrację, bo wybieramy go i on rządzi i to jest monarchia. Arystokrację można wybrać i to, że ją wybieramy, to nie oznacza, że jest demokracja, tylko po prostu jest dalej ustrój czysto arystokratyczny, tyle że metoda wyłaniania arystokracji jest właśnie taka, w takich procedurach.
I dziś mamy do czynienia z ustrojem, procedurami, które mają, znaczy inaczej, z ustrojem, który ma formalnie charakter, znaczy nieformalnie <laughs> ma charakter arystokratyczny, a w istocie ma charakter oligarchiczny, prawda? Czyli wybiera się bardzo wąską elitę, liczącą kilkaset osób, no powiedzmy do 1000, która później rządzi niepodzielnie przez 4 lata, robiąc dokładnie co chce i nie ma żadnej możliwości zmiany tej sytuacji przez te 4 lata. Dopiero po 4 latach istnieje taka możliwość, ale mechanizmy wprowadzone w ten ustrój są takie, że w istocie odwołanie tej oligarchii, rozpoznanie jej jako oligarchii i odwołanie jej musi doprowadzić do wyboru innej oligarchii, która już czeka i przebiera nogami za drzwiami, żeby dorwać się do władzy. A to jest związane właśnie z tymi procedurami wyborczymi, że tylko partie polityczne mogą brać udział w wyborach, tylko partie polityczne, które przekroczyły pewien próg, mogą wejść do parlamentu, że istnieje możliwość, co jest pogwałceniem wszelkich zasad europejskich, bycia zarazem we władzy ustawodawczej i wykonawczej, prawda, bo poseł może być ministrem, poseł może być premierem, poseł, który zostaje premierem, no nie przestaje być posłem, że partia polityczna, znaczy to nie wyborcy decydują, kto będzie ich posłem, na kogo oni mają głosować, tylko to decyduje wyłącznie już bardzo wąska elita oligarchii, a nie, nawet nie sama oligarchia, tylko wąska grupa dowódcza tej oligarchii. I teraz pytanie na koniec, pytanie, na które nie odpowiem, bo żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba by poświęcić kilka oddzielnych programów, jak to zmienić. No bo dopóki będzie taki ustrój, jaki jest, dopóki będą takie procedury, jakie są, nie ma żadnej szansy. No to albo wszystko musi się zawalić i trzeba by zacząć wszystko od początku, albo no, trzeba by jakiejś wielkiej siły, nowej siły, która by, zupełnie nowej siły, która by w ramach tych procedur przejęła władzę, co jest bardzo mało prawdopodobne, która by to wszystko zmieniła, a zmieniłaby oczywiście w taki sposób też, żeby sobie samej odebrała różne profity, ograniczyła swoją władzę, czy nawet pozbyła się swojej władzy. No więc to jest oddzielny temat, jak to zrobić i czym to zastąpić, ale o tym, jeżeli myślimy o przyszłości, nie o naszej przyszłości za 2-3 lata, tylko o przyszłości Polski, państwa polskiego, no to powinniśmy się nad tym zastanawiać. Dziękuję bardzo.
Najnowsza książka Stanisława Krajskiego, Masoneria Polska 2022. Polska w kleszczach masonerii, dostępna na capitalbook.pl.